Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Vander, a to jest kolejny odcinek z Gothica 2 Noc Kruka. Jeszcze muszę uzupełnić sobie swoje HP po walce ze strażnikiem magazynu. I pójdziemy oddać dla Lorda André tą paczkę ziela znalezioną totalnie przypadkiem, żeby nie było, w tym owym magazynie. W dodatku mamy do powiedzenia wtedy dwie opcje. Opcja numer 1 jest taka, żeby po prostu mu to oddać i być szczerym, a druga, żeby... O, super, mamy lega. Żeby ją po prostu zachować i skłamać, że wyrzuciliśmy ją do morza. I tutaj opłaca się wziąć drugą opcję, czyli skłamać, ponieważ możemy przy okazji uzupełnić inny quest związany z tą paczką od pewnego najemnika, ale o tym dopiero w kolejnych odcinkach. Skupmy się na razie na teraźniejszości i oddajmy questa.
Co do tej paczki.
Znalazłeś ją?
Tak.
Wrzuciłem ją do basenu portowego.
Tak? Cóż, głównie chodziło o to, żeby nie wpadła w niepowołane ręce. Oto twoja zapłata.
Spoko.
Masz dla mnie inne zadanie?
Wyłączyłeś transport bagiennego ziela z obiegu. To dobrze, ale wolałbym wiedzieć, kto rozprowadza to paskudztwo między ludźmi. To musi być ktoś z dzielnicy portowej. Gdyby handlarz regularnie przyjeżdżał spoza miasta, już dawno byśmy go złapali.
Co właściwie mam zrobić?
Znajdź sprzedawcę i kup od niego trochę tego ziela. To nie będzie łatwe, ale bez tego nie możemy go aresztować. Pogadaj z Mortisem, on zna dzielnicę portową. Może będzie ci w stanie pomóc.
No i to będzie zadanie na ten odcinek.
Co do... Ciągle na...
Dobrze.
A oprócz tego...
Masz dla mnie jakieś nowe zadanie?
Lobart, hodowca rzepy, ma pewne kłopoty. Jeśli mu pomożemy, poprawią się jego stosunki z miastem. Idź więc do niego i dowiedz się, co mu przeszkadza.
No, pamiętam jak zbierałem rzepę w trzecim odcinku. Ale okej. Pójdźmy do Mortisa. I postaramy rozwiązać się tą misję.
Tak nic nie zmieni.
Rozwiązać tą misję właśnie z tym zielem. Do kuszy brakuje mi 5 punktów siły, więc przy okazji sobie ten... Wezmę u niego te 5 punktów. Niestety nie za darmo, no ale cóż. Aha, Mortis śpi. Spoko. Logiczne. Tu jest sypialnia. To są wszyscy strażnicy. I Mortis.
Co wiesz na temat dzielnicy portowej? Muszę dotrzeć do człowieka, który sprzedaje ziele bagienne.
Widzisz, ci faceci na dole nie są specjalnie gadatliwi, a już na pewno nie powiedzą nic strażnikowi miejskiemu. Jeśli chcesz się czegoś dowiedzieć tam na dole, to musisz zdjąć zbroję.
Pierwsza rada.
No dobrze, a potem?
Tawerna i burdel to dwa miejsca, gdzie możesz zdobyć informacje. Innymi słowy, jeśli w ogóle zdołasz się czegoś dowiedzieć, to właśnie tam.
Chcę.
Okej, przy okazji wzięliśmy tą siłę. No i co? Wyruszam do dzielnicy portowej w poszukiwaniu tego dealera ziela. Przy okazji właśnie założymy sobie tą kuszę. I zdejmiemy tą zbroję. Tak samo jak mówi Mortis. I od czego by tu zacząć? Na pewno od karczmy. Ponieważ wiecie, karczma hello, 100 ludzi dziennie przychodzi, tam poplotkuje, o czymś gada. A Cardiff dużo rzeczy z tego może usłyszeć i nam przy okazji powiedzieć. To też jest warte zaznaczenia. A potem zobaczymy, co nam powie Cardiff. Jeżeli w ogóle otworzy usta. Bo też może cicho siedzieć. A zresztą zobaczymy. No potem, tak jak powiedział ten Mortis, pójdziemy do burdelu.
Mnie i tak nikt nie pyta.
No.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
No, tutaj. Moa.
Powinien był wiedzieć lepiej.
I jest Cardiff.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Potrzebuję informacji. Gdzie mogę kupić ziele?
Z pewnością nie tutaj.
Wierzyć we wszystko.
Dobrze, więc gdzie?
Na twoim miejscu pogadałbym z Meldorem. On pali przez cały czas.
Spoko, ale to chyba była za darmo informacja. Lol, Cardiff dał nam informację za darmo, lol. Lol, lol. Gdzie jest Meldor?
Skąd ty to znowu masz?
Powinien stać tutaj. Ale poszedł do swojego domu gdzieś spać. Nie wiem, gdzie jest jego dom, czyli
Już w co wierzyć.
wracamy i idziemy do czerwonej latarni. Skoro Meldor nic nam nie powie, to może tam się czegoś dowiemy ciekawego.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. To przecież nic nowego. Nie zasłużył sobie na to.
Obywatel, obywatel, Jack. Nadia.
Zapraszam ponownie.
Jak to ponownie?
Najpierw musisz pomówić.
Nie, nie byłem u niej. Nie byłem u niej, przysięgam. Nie byłem jeszcze u niej. <laughs>
Trudno mi w to uwierzyć.
Czy mogę tutaj dostać także wyjątkowe towary?
Pewnie!
Nie może to dalej.
Wszystkie moje dziewczyny są wyjątkowe. Jeżeli masz dość złota, możesz iść na górę z Nadią.
Chcę się zabawić.
Zaszalejmy.
Dobra. <laughs> Najbliższych kilku godzin długo nie zapomnisz. Zatem idź na górę z Nadią.
Come on.
Czy mogę tu gdzieś kupić ziele?
Zostaw mnie w spokoju.
Chodźmy na górę.
To twój szczęśliwy dzień, skarbie. Chodźmy.
Może coś wypapla na górze. A naprawdę on będzie wchodzić schodami. To jest takie lamerskie. Prawdziwy Chuck Norris i bezimienni tak wchodzą. A nie kurde jakieś schody płaskie. <laughs> No, come on. Chcesz tego? Już cię rozbieram wzrokiem. Przy okazji zdejmę zbroję, no bo kto by chciał się w zbroi, no wiecie. Come on. Come on. Szybciej. Come on. Come on. Wchodzisz. Jest. Jest. Okej.
Czy mogę tu gdzieś kupić ziele?
Jeśli mam ci coś powiedzieć, to lepiej wytrząśnij kilka sztuk złota z sakiewki.
Ile chcesz?
50 sztuk złota powinno wystarczyć.
Czemu każdy jest tak chciwy? No super.
Teraz mów, gdzie mogę zdobyć ziele?
Porozmawiaj z Borką, skarbie. Powinien mieć jakieś ziele. Następne kilka godzin należy do nas.
Przy okazji.
Czas się trochę odprężyć i zrelaksować.
Wchodzi. Alert. Ale było fajnie.
Chwila!
Zapraszam.
Po wszystkim spoko. Idziemy teraz do Borki. Siemandzio.
Słyszałem, że sprzedajesz ziele.
Kto tak powiedział?
I tutaj też jest ważna sprawa, bo jeżeli powiemy, że to było Nadia, to się
To nieistotne.
Chcę się po prostu upewnić, kto cię przysłał.
misja zawali.
No to chcesz dobić targu, czy nie?
W porządku. Dogadajmy się. Ty dajesz mi 50 sztuk złota, wtedy ja ci daję ziele. Bez targowania się.
Dobijmy targu. Tu mam złoto.
W porządku. Oto świeża, soczysta łodyga ziela.
No i w sumie za tą misję zapłaciliśmy 150 sztuk złota. A właściwie jest Meldor, więc z ciekawości chcę się też dowiedzieć, co on powie w tym temacie.
Chwila! Wiesz może gdzie...
Na twoim miejscu spróbowałbym szczęścia w czerwonej latarni.
Aha, czyli on by nas tam wysłał.
Czy ostatni...
Nie tak dawno temu straż szukali skradzionych koszt. Najwyraźniej.
Okej. Okay. Teraz idziemy do Lorda André, oddać mu... Po prostu zekapować mu naborkę, że to on jest tym całym dealerem i sprzedaje ziele wszystkim i każdemu. I oby opłacała się ta misja. Bo jeżeli dostaniemy na przykład teraz 100 sztuk złota, to będziemy na minusie. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nikt nie ćpa, aż dziwny. I właśnie Baltram. Zapomniałem, że jeszcze potrzebujemy umodać się całą, wiecie. Rum.
Mam rum, tylko że Skip dał mi jedynie dwie butle.
Drogo, bardzo drogo. Za kogo się ten Skip uważa? No nic, dawaj. Nie mogę dać ci zbyt wiele w zamian. To wszystko.
O matko, ale biedak. Dobra, dycha w kieszeni, idziemy teraz do André. Po grubszą zapłatę. Zbroja. No i już jesteśmy w koszarach tutaj. Przykład typowego samotnika. Sam sobie trenuje. Kolejny samotnik. Cały dzień czyta książkę.
Co do tego ziela, wiem, kto sprzedaje ziele w mieście. To Borka, odźwierny z Czerwonej Latarni.
Naprawdę? A mamy jakiś dowód?
Sprzedał mi trochę bagiennego ziela.
Dobrze, to nam wystarczy. Zaraz każę go aresztować. Oto twoja zapłata.
O, 200. <laughs> Czyli zarobiliśmy 50. Co my tu mamy? Mamy jeszcze do wykonania w tym odcinku.
A właśnie, jest już taka ciekawa teoria, bo jeżeli chcemy zakapować dla Lorda André o złodziejach, to on pyta, czy wszystkich złapaliśmy, coś takiego.
Od chwili obecnej Lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
A jest jeszcze jeden złodziej w mieście, którego my jeszcze nie skapnęliśmy. A żeby właśnie to zrobić, jest konieczność wykonania tej misji od Hakona. Tam pisało, że muszę porozmawiać z Pablo, ponieważ on po prostu uczestniczył w tym najeździe na bandytów, czy coś takiego. I musimy się dowiedzieć kilku informacji o tych owych bandytach.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
To jest Pablo? Nie. To jest strażnik miejski. Czyli możliwe, że tutaj jest ten Pablo.
A gdy do niego przemówił, ten stał się jego sługą.
Pablo, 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 Pablo. Blopa. Blopa, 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 blopa. Come on.
Co wiesz o bandytach?
Przybyli z tej zakichanej kolonii górniczej. Jest jednak kilka oddzielnych grup. Niektórzy ukryli się w górach, inni dołączyli do Onara, właściciela ziemskiego. Jednak to bandyci na obrzeżach miasta powodują najwięcej problemów. To przez nich kupcy nie wyściubiają nosów poza granice miasta.
Co wiesz o bandytach, którzy obrabowali kupca Hakona?
A, o tej sprawie mówisz. Nawet mi jej nie przypominaj. Podobno ta grupa jest odpowiedzialna za wiele ataków na kupców. Ostatnio te szczury powpełzały do swoich nor i boją się wyściubić nosa. Kiedyś wytropiliśmy ich, ale ślad urwał się nagle w lasach za miastem. W tamtych okolicach grasuje wiele potworów. To zbyt niebezpieczne miejsce. Jest jeszcze coś. Niektóre ze skradzionych towarów pojawiły się w Khorinis.
Oznaczałoby to, że bandyci przemycają towary do miasta i tam je sprzedają.
No cóż, podejrzewamy, że mają swojego człowieka wśród strażników. Jak dotąd nie udało się go jednak złapać. Jeśli dowiesz się czegoś na ten temat, pamiętaj, Lord André wyznaczył nagrodę za odnalezienie tego zdrajcy.
Skąd przybyli bandyci, którzy mieli list gończy z moją podobizną?
Natknęliśmy się na nich niedaleko domu właściciela ziemskiego. Nie wyglądali jednak jak... Wydaje mi się, że to część mniejszej grupy, która... Jeśli się tam wybierasz, przyjmij...
Zapamiętam.
Okej.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Idziemy do tych bandytów, którzy mają się kryć w lasach.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Lasy mniej więcej są na lewo od tego wyjścia.
W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać lasów i bezdroży dookoła miasta.
Okej.
Co więcej, zabrania się
Czyli też wyszło z tej rozmowy to, że prawdopodobnie bandyci mają jakiegoś dealera w mieście.
On po prostu za dużo gada.
I właśnie tego dealera będziemy musieli zlokalizować.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
W czym pomoże nam jakaś wskazówka może z nory bandytów? Tak, przypuszczam. Wtedy, jak już znajdziemy tego całego dealera, udamy się jeszcze raz do Lorda Andre i sprawdzimy, czy możemy już w końcu zakapować na Gildię Złodziei, ponieważ więcej członków, na których możesz zakapować, nie ma w Khorinis. Tak właściwie to ładnie tutaj, jak tak patrzę. Patrzcie, na lewo takie wzniesienie. Tutaj jest taka wąska dróżka. Przed nami jest most. Na prawo mamy coś takiego... O takiego. Nie no, ładnie. <laughs> I tak. Tu jest farma Akila. A tu są lasy. Więc to jest dobre miejsce właśnie, żeby poszukać bandytów. Zapiszemy sobie odcinek 21. Szczurek. Łatwizna. Fuck, ile polnych bestii. Nie chcemy z nim walczyć. Szybko bierz mięso i idziemy dalej. No i tak, kogo my tu jeszcze mamy? Słyszę ścierwojada? Ale nie widzę. O, widzę ścierwojada, siema. Miecz. Bum, bum. Motherfucker. Dobra, poszło łatwo, bo wszedł krytyk. 70 doświadczenia, nice, nice. Idziemy dalej. Tam mamy jakąś jaskinię na lewo. A tu mamy jeszcze jednego ścierwojada. Come on, baby. Pokaż, jaki twardy masz dziubek. A spoko, znowu wszedł krytyk, bardzo fajnie. 70 XP. I przy okazji kilka grzybków. Zawsze coś. No i teraz sprawdźmy, co mamy w tej jaskini. Co tu mamy do jedzenia? To. Jeszcze wilk. No come on. No spoko. Też wszedł krytyk. Ile mamy? Spoko. To weźmiemy. Idziemy dalej. Nie ma problemu, sobie jeszcze zapiszemy.
No i sprawdźmy, co jest w tej jaskini. Mam przejście. I są bandyci.
Rozerwę cię na kawałki!
Okej. To może być trudne, a może i nie, a może i tak. Jest dwóch słabiaków i jeden koks.
To już koniec, śmieciu.
Dokładnie. Dwóch słabiaków, jeden koks w zbroi najemnika. Tu już może być trochę ciężej. Znaczy z tymi dwoma to pójdzie jak z płatką. Ale ten drugi, ten trzeci znaczy, to już jest coś. Z nim sam na sam bym mógł wygrać, ale jak mi tych dwóch gówniarzy lato dookoła, to już jest trochę gorzej. Spróbujmy jeszcze raz. Niech na razie bez taktyki. Ewentualnie w kolejnym odcinku coś spróbujemy. No, jeszcze tak, spoko. Spoko, w ogóle nagrywam już 19 minut. Czyli za chwileczkę będziemy kończyć nasz odcinek. Jaki miły widok. Screeny z Gothica. Podczas walki z bandytami. No, spoko, poszło. Jeden poszedł na hita. Teraz ten. Trzeba się nim zająć jakoś tak fajnie. Tylko zobacz, jaki on ma damage. Jeszcze jak mi ten gówniak z tyłu wali. Super, spoko, spoko. Trzeba tego wykończyć, no wkurza mnie on. Ale kurde, jak na ten sieknie, to po mnie. No come on. Jest ten. To się trzeba bronić. Kurde, dobra. Gówniak. No super.
To już koniec, śmieciu.
Dobra, takim widokiem kończymy ten odcinek. Siemanko.
Złoto? Zaopiekuję się nim.